Saber Rider and the Star Sheriff. Saber Rider and the Star Sheriff in the sky. Can you feel the thunder inside? Saber Rider, make the lightning crack as you ride. Saber Rider.
W dzisiejszym odcinku Colt trafia prosto w dziesiątkę, April trafia na matę, a jeździec Srebrnej Szabli wygrywa bieg z przeszkodami. Ale kiedy wozy wpadają w pułapkę, tylko gwiezdni szeryfowie mogą oczyścić szlak z bandytów. Nie pozwólcie, by ominęła was kolejna przygoda jeźdźca Srebrnej Szabli i Gwiezdnych Szeryfów.
And the Star Sheriff. Saber Rider and the Star Sheriff in the sky.
Jeździec Srebrnej Szabli.
Out on the new frontier, the settlers are hardy, self-reliant people, but they depend on the supplies sent from their home planets.
Osadnicy z nowego terytorium nie są samowystarczalni. Liczą na dostawy ze swoich rodzimych planet.
And that is why we've developed automated supply convoys without human crews.
Dlatego też zorganizowaliśmy automatyczne konwoje bez ludzkiej obsługi.
But those convoys are the prime target of the lightning raids of the Outriders.
Te konwoje są celem błyskawicznych nalotów Outriderów, którzy przenikają ze swojego wymiaru
They jump from their dimension into ours.
do naszego.
And their attacks were as wild as a prairie stampede.
Pojawiali się nagle, jak uciekające w panice bydło na prerii.
Outrider Air Squads, mount up and ride!
Lotne brygady Outriderów, do ataku!
Yes, fill the sky with your Wrangler wrath.
Niechaj niebo rozbłyśnie waszym ogniem. Zbliżam się do panelu sterowania, by dokonać dezaktywacji.
Robot Wranglers!
Renegaci atakują!
Open fire!
Strzelaj! Co to było? Gwiezdni szeryfowie.
Ah, that wasn't too difficult.
To nie było trudne.
Now, let's try one more time with feeling.
Spróbujmy jeszcze raz, ale z sercem.
Got it.
Vapor cannons!
Działo jonowe.
I'm going out there.
Wychodzę.
Take over the Maverick flight dynamics.
Przejmij nawigację pokładową.
Right!
Dobrze.
Colt, back me up in the Bronco Buster.
Colt, osłaniaj mnie ujeżdżaczem.
I'll need maximum stallion power.
Potrzebuję całą noc naszych koni.
Right! April, I'll need you too.
April, też mi się przydasz.
All right.
Dobrze. Rumaki Elba i Damian, ruszajcie.
Steady, boy.
Spokojnie, koniku. Teraz. Przygotuj się. Mam go.
Pardon me for dropping in unannounced.
Przepraszam za wtargnięcie.
I do hope it wasn't something I said.
Chyba ich nie obraziłem.
Now, to reactivate the convoy.
Teraz muszę reaktywować konwój. Jakie mamy opcje? Wyparować lub poddać się. Wyparować.
Well, it looks like they've jumped dimensions once again.
Przeniknęli do swojego wymiaru.
Stop. Did they defeat you already?
Już was pokonali?
Or did you just forget something in your room?
Czy zapomniałeś czegoś w swoim pokoju? Przegraliśmy. Otoczyli nas, panie.
In? They demolished you.
Otoczyli?
Do you think I don't know every move you make?
Rozgromili was. Znam każdy twój krok. Obserwuję cię.
Every step you take, I'm watching you.
Masz szczęście, Getlar.
You are lucky, Gatler. I spared you from the vapor chambers.
Uratowałem cię od komór parowych.
But I could easily change my mind.
Ale mogę zmienić zdanie.
Not necessary, sir.
Potrzebuję więcej czasu.
I just need more time. Be quick or you'll have nothing but time.
Pośpiesz się, bo będziesz miał wyłącznie czas.
I leave you bore me.
Tak jest, panie. Nudzisz mnie.
I hate boring people, especially when they're full of boring excuses, and vapor beings are the most boring of all.
Nie cierpię nudnych ludzi. Zwłaszcza kiedy mają nudne wymówki, a przenikacze są najnudniejsi ze wszystkich.
Now in the Star Sheriff dimension, they have fun.
Za to w wymiarze gwiezdnych szeryfów dobrze się bawią, a my tego nie potrafimy.
But we can't have fun because we don't know how.
That was quite a showdown back there.
To był niezły pokaz.
Well, the convoy's safe.
Konwój jest bezpieczny.
Yes, and we have the rest of the day free.
I think we should go into town and have some fun.
Mamy wolne na resztę dnia. Chodźmy do miasta i zabawmy się.
Didn't we chase those outriders away?
Nie przegoniliśmy Outriderów?
I hope it's not another attack.
Oby to nie był kolejny atak.
EBU inserted.
Włóż EAO. Włożyłam.
Unscrambling message.
Rozszyfrowuję wiadomość.
EBU message.
Wiadomość EAO.
Come to Cavalry Command Headquarters at once.
Natychmiast zameldujcie się w kwaterze głównej kawalerii.
Big time, boys. We're being paged by General Whitehawk himself.
Wzywa nas sam generał Whitehawk.
Huh, never met Whitehawk.
Nie znam go.
But I'm sure he'll be impressed. Where are these headquarters?
Pewnie będzie pod wrażeniem. A gdzie jest ta kwatera główna?
At a very secret location. Absolute top security.
To ściśle tajna lokalizacja.
Let's power up.
Załadujmy moc.
Huh, buffalo.
Bawoły.
What?
Co?
Herd of buffalo. Of course I heard of buffalo.
Takie rogate krowy.
No, I'm saying there's a herd of buffalo down there.
Wiem, co to bawoły. Pod nami jest całe stado.
You know, a bunch, a whole mess of them.
Widziałem je.
Yeah, I saw 'em, Colt.
Zbliżamy się.
We're getting close, Saber Rider.
Czy mam wjechać?
Shall I bring her on in?
Yes, April.
Tak. To nasza tajna kwatera główna na całą galaktykę.
Remember, this is our secret headquarters for the entire galaxy. Steady. This canyon is very narrow.
Spokojnie, to wąski kanion.
There it is.
Oto i jest dowództwo kawalerii.
Cavalry Command. And those are the top commanders.
A to są najlepsi dowódcy.
They need our identification.
Muszą nas wylegitymować.
Present EBUs.
Pokażcie swoje EAO.
April.
April, miło cię widzieć.
Ah, it is so good to see you again. You are looking very well, and your work on Project Ramrod has been outstanding.
Pięknie wyglądasz. Świetnie poradziłaś sobie z Ramrodem.
Thanks, General. You had faith in my project when no one else did.
Dziękuję. Tylko pan wierzył w ten projekt.
That faith was well earned, April.
Zasłużyłaś sobie na zaufanie.
Saber Rider.
Jeździec Srebrnej Szabli.
You've grown into a fine commander.
Wyrosłeś na dobrego dowódcę.
I remember you when you were a green cadet here.
Pamiętam cię, jak byłeś kadetem żółtodziobem, a jesteś legendą.
Now you're a legend. Tell me about your team.
Opowiedz o swojej drużynie.
This is Fireball, sir, the youngest
Star Sheriff.
To Fireball, najmłodszy gwiezdny szeryf.
He has great courage, but he's a bit hard-headed, what we used to call gung-ho.
Jest odważny, choć trochę porywczy, ale nauczy się dyscypliny.
But he'll learn discipline in time.
Kiedyś chce zostać komendantem kawalerii.
He wants to be a cavalry commander himself someday.
Gdy to możliwe, przekazuję mu prowadzenie.
So I give him every opportunity to take leadership. And this is Colt.
A to Colt jest dość
He's quite incorrigible.
I wish I knew what that meant so I could take offense.
obiecujący. Nie wiem, czy mnie nie obraża, ale i tak witam.
Howdy, anyway.
Colt jest wolnym strzelcem, ale z pewnością najlepszym na nowych terytoriach.
Colt's kind of a maverick, sir, but he's the sharpest sharpshooter on the New Frontier. And when the chips are down, you can always count on him.
Zawsze można na niego liczyć.
I'm sure you can, April.
Oczywiście.
As you know, we have other Star Sheriffs patrolling other galaxies.
Mamy gwiezdnych szeryfów patrolujących inne galaktyki.
Some of them were also recruited on the job, though most were trained here at the Academy.
Niektórzy zostali zwerbowani w czasie misji, inni byli szkoleni w akademii.
See for yourself. These are some Star Sheriffs in the Monitu Galaxy.
Sami zobaczcie. To gwiezdni szeryfowie w galaktyce Monitu.
They uncovered an Outrider depot and captured some experimental weapons.
Natrafili na niestrzeżoną zbrojownię i przejęli eksperymentalną broń.
Incidentally, as one Star Sheriff team to another, they asked me to send their greetings.
Przesłali pozostałym gwiezdnym szeryfom pozdrowienia i zdobytą broń, która już jest w
The weapons they captured are here at the base.
I'd like to analyze those weapons.
bazie. Chciałabym się jej przyjrzeć.
I was hoping you would, especially this mysterious device.
Na to liczyłem. Intryguje mnie zwłaszcza to tajemnicze urządzenie.
But first, there are some people I want you to meet.
Najpierw chciałbym wam kogoś przedstawić.
These are our finest young cadets.
To nasi młodzi kadeci.
We train them as Star Sheriffs have been trained for centuries, in the frontier spirit.
Szkolimy ich tak, jak to robimy od wielu wieków. W duchu nowego terytorium.
They must be exemplary in every way.
Muszą zawsze świecić przykładem.
While you are here, I'd like you to conduct some special lessons.
Chciałbym was prosić, byście opowiedzieli, jak naprawdę jest na nowym terytorium.
Teach them what it's really like out on the new frontier.
Każde z was ma wyjątkowe umiejętności.
Each of you has incredible special skills.
Podzielicie się nimi z kadetami?
Will you share them with these cadets?
Of course, it will be our pleasure, General Whitehawk.
Przyjemnością, generale. Kiedy zaczynamy?
When do we start?
Self-defense is extremely important for all Star Sheriffs, male and female.
Samoobrona jest ważna dla każdego gwiezdnego szeryfa, kobiety i mężczyzny.
It doesn't matter how big you are, because you can use your opponent's weight to your advantage.
Większą masę przeciwnika można wykorzystać na swoją korzyść.
Someone try to grab me and I'll show you.
Niech ktoś mnie złapie, to wam pokażę.
Go ahead, Boff.
Dalej, Buff.
No, I'll hurt her.
Zrobię jej krzywdę, jestem za silny.
Don't worry, I'm shock resistant.
Nie martw się, jestem odporna.
Are you afraid?
Boisz się?
What? I didn't mean to wound your ego.
Co?
I only asked if you were afraid.
Nie chciałam cię obrazić, tylko pytałam, czy się boisz.
You're not scared.
Złap ją.
Go ahead and grab her.
Nie skrzywdzę cię, tylko...
I'm not gonna hurt you.
Czekaj.
I'm just gonna...
There.
Gotowe.
Go ahead. Try it again.
Spróbuj jeszcze raz.
Like I said, size doesn't matter once you know the technique.
Jak mówiłam, rozmiar się nie liczy, ważna jest technika.
Some of you are already experts in self-defense.
Niektórzy z was już są ekspertami w obronie własnej.
Which one of you is the best?
Który jest najlepszy?
All right. What's your name?
Jak się nazywasz?
Jesse. Jesse Blue.
Jesse Blue.
Okay, Jesse, why don't you try it next?
Miło mi, Jesse, spróbuj.
She's gonna fight Jesse Blue.
Będzie walczyć z Jessem Blue.
Ready?
All right.
Gotowa? Tak.
Top floor.
I scrape. Oh, yeah. Well, thanks. Much obliged.
Wielkie dzięki.
Now, I'm sure you've heard of gunplay.
Pewnie słyszeliście o bawieniu się bronią.
Well, I'm here to tell you there's no such thing.
Nie ma czegoś takiego. Broń to poważna sprawa.
Guns are serious. Now, is there anybody here who thinks they understand gun safety?
Czy ktoś tu wie, jakie są zasady bezpieczeństwa?
Well, how about you?
Why, certainly I do.
Może ty?
Then pick one up.
Tak, wiem. Wybierz sobie coś, dobrze?
Right. Okay, yeah.
No!
Nie.
Oh! Oh, what did you do that for?
Dlaczego to zrobiłeś?
You were pointing that thing straight at your buddies.
Celowałeś prosto w kolegów. Co z tobą?
What's the matter with you, partner? Were you born yesterday?
Nigdy nie celuj z miotacza pary do nikogo z wyjątkiem złych outriderów kosmosu, którzy powinni być wysłani do swojego wymiaru.
Don't ever, ever point a vapor blaster at anybody unless it's an evil outrider who needs to be sent back to his own dimension.
Takie jest credo gwiezdnych szeryfów.
That's the Star Sheriff's creed.
Oh, come on. What's the big deal?
Po co tyle krzyku?
We used to have guns around my house.
W domu była broń.
So you think you're an expert?
Masz się za eksperta?
Boy, are you dumb.
Ale z ciebie głupek.
But what if a vapor blaster's not loaded?
Jeśli paroblaster nie jest naładowany, to nie ma o co się martwić, prawda?
You don't have to worry about it then, do you? Yeah, this one's empty. Here, I'll show you.
Ten jest pusty, pokażę ci.
Sorry.
Przepraszam.
Sorry isn't good enough when you're dealing with shooting irons.
Przepraszam, nie wystarczy.
It's not a game.
Strzelanie to nie zabawa.
You understand?
Miałeś rację.
You're right, Colt.
I usually am.
Zwykle ją mam.
Now, when you handle a vapor blaster, always point it down and away.
Zawsze kierujcie miotacz pary do dołu i z dala od siebie.
Keep it empty when it's not being used. And make sure it's locked up in a safe place.
Rozładujcie go, kiedy jest nieużywany i zamykajcie go w bezpiecznym miejscu.
If you're not trained to use a vapor blaster, don't touch one, ever.
Jeśli nie zostaliście przeszkoleni, nie dotykajcie go nigdy.
These puppies aren't toys. They're dangerous, you hear me?
Te maleństwa są niebezpieczne.
No matter how good he gets, a Star Sheriff always follows safety rules.
Niezależnie od tego, jaki jest dobry gwiezdny szeryf, zawsze przestrzega zasad bezpieczeństwa.
All right, start the demonstration.
Zaczynam pokaz.
Saber Rider!
Yes, Commander.
Jeźdźcu, słucham.
There's a ground transport under attack.
Zaatakowano nasz transport. Są w kanionie Czerwonej Rzeki.
They're pinned down near Red River Canyon, the whole wagon train.
Wszystkie wozy.
Well,
To muzyka dla naszych uszu.
Sounds like our cue to rock and roll, eh, Top Sword?
Co, srebrna szablo?
Yes, quite. Let's saddle up and do some Star Sheriff trailblazing.
Tak jakby. Siodłajmy konie i czyśćmy szlak.
Hey, I'm going too.
Też jadę.
Stay low and watch those
Uważaj na miotacze.
Someone's coming.
Ktoś jedzie.
Star Sheriff.
Gwiezdni szeryfowie. Naprzód!
You're a Star Sheriff.
Gwiezdny szeryf.
I
Już ja ci dam.
I give you 2 seconds to hightail it out of here, hombre.
A ja daję ci 2 sekundy na ucieczkę.
I'm going!
Uciekam.
Just like they say, bud, don't go away mad, just go away.
Nie wściekaj się, tylko odejdź.
Back off, boys. You Tin Stars better vamoose if you want your lady friend cut loose.
Wycofajcie się, spadajcie, chłopcy, bo ona na zawsze zostanie w mocy.
April, I gotta save her.
Muszę uratować April.
You can't win. You're all roped in, and your time's running thin.
Jesteś przegrana, mocno związana i ładnie pokonana. Gadaj zdrów.
Talking's done.
Głupie gadanie.
I'll save you.
Uratuję ją.
Saber Rider!
Jeździec Srebrnej Szabli.
Saber Rider beat me to it.
Jeździec był szybszy.
I think you've got a talent for timing, Saber.
Zdążyłeś w samą porę.
Thanks, April.
Dziękuję.
Do you want to take it from here?
Poradzisz sobie?
Definitely.
Pewnie.
Jesse, stay back. This guy's dangerous.
Jessie, wycofaj się.
I don't want you to get hurt.
On jest niebezpieczny.
What does she think I am, a little boy?
Uważa mnie za dzidziusia?
Here, April.
Łap, April.
You got a blaster, but I can run faster.
Wolę nie czekać i szybko uciekać.
Wait a minute.
Moment.
Jesse?
Jessie?
Why is he so upset?
Co z nim?
'Cause he's sick.
Jest chory z miłości.
Love sick.
Wpadłaś mu w oko.
He's got eyes for you, April.
Cadets, cavalry commanders, friends, we are here tonight to celebrate with our guests, Saber Rider and the Star Sheriff.
Kadeci, komendanci, przyjaciele. Zebraliśmy się na tej uroczystości, by uhonorować naszych gości, jeźdźca Srebrnej Szabli i jego gwiezdnych szeryfów.
Come up and join me. I am presenting you with these stars, which are symbols of the frontier spirit.
Wejdźcie tu, wręczam wam te gwiazdy, które są symbolem ducha osadników.
A spirit of generosity, courage, and hope.
To symbol wielkoduszności, odwagi i nadziei.
I gotta find a way to make her mine.
Muszę znaleźć sposób, by ją zdobyć.
It's nice to be with real friends.
Miło być wśród przyjaciół, masz rację.
Quite right, April. When all is said and done, true friendship is what it's all about, out here on our new frontier.
W końcu zawsze chodzi o prawdziwą przyjaźń, zwłaszcza tutaj, na nowym terytorium. Wersja polska Tele 5. Tekst Barbara Włodarek. Czytał Henryk Pijanowski.
Your destiny will lead you to where the people need you. Though danger may have found you, you have your friends around you now. Saber Rider and the Star Sheriff. Saber Rider and the Star Sheriff in the sky.